Elo widzowie, zrobimy sobie reakcję na nowy trailer postaci Vex. Wszyscy wiedzą, że Vex wychodzi, tak, już Riot powiedział miliard razy wcześniej, to miał być taki Yordle, Magna Mida, coś jak Xerath, że tam strzela z daleka, ale nie wiem w sumie, jak to wyjdzie w końcu. Podobno ma jej cień wszystko robić. Jest trailer, którego wcześniej nie widziałem, ani sekundy z niego, więc sobie zobaczymy. Dobra, zobaczmy. Ciekawe, czy ona będzie taka zła, czy to będzie taka dobra postać.
Light it up.
<gasps> Fizz! <laughs> Aha, ale sweter.
Oh, leave me alone. I'm sleeping.
Oh, hello.
Another person to kill.
Ale ma cień.
Shadow, can you handle it? Hi, I am called Zoe. What's your name? Can we just not? You're ugly, but in a cute way. Whoa, whoa, whoa.
Co jest?
That's better.
Ale edgy ta postać jest.
Ugh, look at that tree.
A ma ten emblem taki z Shadow Isles na
So stupid.
Where did that come from?
naszyjniku. Fajnie ten cień jej wygląda.
Want to see a trick?
Ha, zostaw Fizza.
Just keep walking, Yordle.
Szmato.
I got nothing to say to you.
O nie. Widać, że OP jest, jak zabija Fizza na hita.
Shadow, carry me. Ugh, people.
Jakiś znacznik ma, nie? Co jest? Ale muza.
Way to die, normie. Aw, Viego is okay.
Nie ma jakiegoś długiego zasięgu.
I mean, he's whatever, I guess.
Chyba że ulti będzie jakieś daleko zasięgowe.
You're sad and dead? We should hang out. Man, walking sucks. Do the thing, Shadow. Ugh.
Okej. Trochę poleciała, powiem wam.
Oh. Cool. You know what, Shadow? Sometimes I almost don't hate you.
Ej, dobra. Czekajcie, to jest tyle? Czy jeszcze coś będzie? Jeszcze coś będzie, dobra. Zobaczmy sobie do końca i przemyślenia polecą.
Sup, Ghost? We hanging later? Cool.
Ale skin.
Ogólnie ciężko wywnioskować, jakie spele ma. Na pewno możemy zacząć od ulta, który na 100% będzie tutaj. Ja sobie trochę ściszę. Patrzcie. Ona rzuca
Man, walking sucks.
takiego long range spella. O właśnie, taki jakiś pocisk. Taki z uszami kota jakby. Trafia i leci do typa z takim, wiecie, jak coś jak mini Nocturne taki i robi jakiś AOE. Tylko to AOE wydaje mi się, że widziałem wcześniej. Patrzcie, jak zabija tutaj jakąś postać, zobaczmy. Jak zabija Zoe, to ona używa chyba tylko Q. Tutaj jest. To jest chyba pierwszy spell, to będzie Q, no nie? Taki, leci sobie pocisk, coś jak Q Lux. Teraz totalnie spekuluję, no nie? Ale no. To wydaje mi się, że będzie Q. Czyli sobie leci taki pocisk do clearowania wave'a i tak dalej i do burstowania. Ma jakieś oczko, zakładam, że to będzie pasyw. Nad przeciwnikiem ma oczko, które może wciągnąć. Widzicie, ona to wciąga, na autosie chyba to wciąga. I dostaje takie duże kółeczko. I teraz pytanie brzmi, czy to jest przez ten pasyw, czy to jest też skill jakiś? No tutaj ciężko powiedzieć. Też widzę, że shielda ma. I jeszcze fearuje, czyli klasyka Riotu. Pewnie pasyw będzie dawał shielda, fearował, healował. <laughs> Wszystko będzie robił pasyw, znając życie. Będzie 10 linijek tekstu. Ale to na pewno jest Q, widzicie? Znowu rzuciła to Q i zadało dużo damage'a. Prawdopodobnie, no nie? Też to mogą być homeguardy, niekoniecznie to musi być jakiś skill, że tak sobie leci na chmurce z tego cienia. Także teoretycznie mielibyśmy dwa skille, ten taki pocisk i to, ten taki AOE to by było chyba W, E, coś takiego, coś co daje shielda. R to by była taka mobilność i tu widziałem chyba jeszcze jeden skill. Aha. Czekajcie, czyli co? Ona sobie idzie. Jest jakiś... Czekajcie. Jest jakiś ziomek. Na środku się pojawia. Taki duszek. Coś rozszerza i on wszystkich fearuje wtedy. To też mógłby... To jest na pewno skill osobny. Tylko w takim razie ona ma dwa feary w kicie swoim? O, widzicie, to też jest skill, ten wybuch, no nie? Czyli to by były... Zakładam, że Q to jest skill shot, wave clear, W to będzie właśnie ten taki wybuch AOE, E to jest coś jak W Swaina, chyba W Swaina robi takie oczko, nie? To coś w tym stylu, że wyciąga ten i R ten skok jak Nocturna. Taki trochę miszmasz postaci, co istnieją, ale Riot zauważyłem, że robi coś takiego, tylko daje jakąś specjalną mechanikę. Ciekawe, jaka tu będzie. No nie mam na razie żadnych liczb, za żadnych rzeczy na PBE jeszcze nie ma chyba. Na ten moment, co nagrywam. Ale no to by było wszystko z Vex. Jak coś się pojawi, to oczywiście wleci z PBE filmik. Wygląda fajnie postać. Edgy, strasznie edgy.